Pan Przewodniczący Rady Miasta i Gminy Jaraczewo Roman Matuszak. Interpelacja. My niżej podpisani, radni miasta i gminy Jaraczewo, występujemy z interpelacją do Rady, Rady Miasta i Gminy Jaraczewo o odwołanie radnego Tadeusza Pery z funkcji wiceprzewodniczącego Rady Miasta i Gminy Jaraczewo. Całokształt ostatnich działań prowadzonych przez pana wiceprzewodniczącego pokazał, że nie spełnia on należycie wyżej wymienionej funkcji. Radny Tadeusz Pera tworzy podziały w Radzie, co powoduje pogorszenie atmosfery wśród radnych. Niedopuszczalne jest to, aby ktokolwiek był dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym, z jakiejkolwiek przyczyny. Wydarzenia, wydarzenia z połączonych komisji yy, Rady Miasta i Gminy Jaraczewo dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku pokazały, iż wiceprzewodniczący Pera jest człowiekiem dyskryminującym i obrażającym osoby z najbliższego otoczenia, a zwłaszcza sołtysów z naszej gminy. Słowa do sołtysów, cytuję: za parę groszy byście swoją matkę sprzedali, to nie przystoi żadnej osobie, a zwłaszcza osobie na stanowisku wiceprzewodniczącego Rady. Tymi słowami oraz swoim zachowaniem uderza pan Pera w osoby pełniące funkcje społeczne. Wykrzykiwanie oraz ciągłe uwagi do radnych nie prowadzą do konsolidacji. Styl pracy pana wiceprzewodniczącego nie gwarantuje rzetelnego i bezstronnego kierowania pracami organu stanowiącego. Większość wystąpień pana wiceprzewodniczącego wpływa negatywnie na wizerunek gminy Jaraczewo. W obawach o dalszy rozwój gminy, jej wizerunek oraz komfort pracy Rady wnioskujemy o odwołanie radnego Tadeusza Pery z funkcji wiceprzewodniczącego Rady Miasta i Gminy Jaraczewo, a pozostałych radnych prosimy o, o poparcie naszego wniosku w głosowaniu. Z poważaniem Zbigniew Nowak, Roman Dworzyński.
Pisma do interpelacji pana radnego Dworzyńskiego na wniosek, tak, i na temat wartości zasad i tym podobne z panem Dworzyńskim nie będę rozmawiał, bo nie będzie wiedział, o czym ja w ogóle mówię. Wiem, wiem, że są godniejsze osoby tutaj na tej sali wśród państwa radnych, by zasiadali na moim miejscu. Przygotowani bardziej merytorycznie, zasadowo i jeżeli naprawdę Jesteśmy tu po to, żeby to gmina miała lepiej, żeby mieszkańcy mieli lepiej, a nie my, prywatnie. I naprawdę, szanowni radni, nie będę się na was gniewał, żebyście po prostu spotkali się, poważnie rozpatrzyli tą prośbę pana Dworzyńskiego, pod którą ja się podpisuję. Ja naprawdę nie będę miał, z uśmiechem na twarzy przy, przyjdę, nie będę do nikogo miał żalu, że zostałem odwołany. Prośbę miałbym tylko do pana przewodniczącego Twardowskiego, żeby tam w swoim gronie tam w razie czego przygotował mi miejsce, bo w tej komisji naprawdę pracowało mi się bardzo dobrze. Czy ja jestem tutaj przewodniczącym, czy ja będę tam przy, przy stoliku, naprawdę nie ma to znaczenia. Chciałem wam tylko podziękować tym wszystkim, którzy mi wtedy zaufali i po to są rekonstrukcje rządu, żeby w Polsce było lepiej i wy zróbcie to samo. Naprawdę nie będę miał do was żadnego żalu. Radnym się moim zdaniem jest po to, by służyć mieszkańcom. Nieważne, czy za dziesięć złotych, czy za dziesięć tysięcy. Jak chodziliśmy skomleć za głosami, nie mówiliśmy nic o pieniądzach i cały czas to powtarzam. Bycie radnym jest służyć mieszkańcom, nawet z tymi, co się nie zgadzamy, a przychodzą do mnie z problemami, chociaż mam inne zdanie przeciwne, zawsze idę też do burmistrza, pukam i mówię, no ja mam inne zdanie, ale no, mieszkańcy no, tak chcieli. Nie bycie radnym, panie Dworzyński, to tylko, nie chciałem tego słowa użyć, ale użyję, łapy dla siebie. I tutaj oddaję się do dyspozycji pana przewodniczącego i szanownej rady o rozpatrzenie tego wniosku pana Dworzyńskiego. Ja też panu Dworzyńskiemu pod tym wnioskiem się podpiszę. Naprawdę stanowisko, każdy z was to powie, nie jest ważne, kto gdzie siedzi, tylko żeby jak najwięcej zrobić dla nas, dla mieszkańców, dla gminy. Dziękuję.